Natomiast te dwa ostatnie filmy są czymś nowym. To znaczy pierwszy z nich ze względu na osobistą dedykację, to można powiedzieć, że najważniejszą rzeczą w symbolice tego drugiego filmu jest bezradność człowieka, który siedzi na krawędzi i nic nie może zrobić w ostatecznych wyborach losu. I to zostało bardzo dobrze pokazane, że właśnie on niesie w sobie tę bezradność. No a film ostatni to już jest w ogóle tak strasznie pesymistyczny film, że już właściwie to ręce opadają i tak na dobrą sprawę to pan Daniel powinien się obrazić teraz na kino. Na kino za to, że nie daje szansy, żeby znaleźć jakiś obraz optymizmu. Wiecie Państwo, to straszne. Po raz pierwszy u pana Daniela pojawiają się ludzie w takiej ogromnej ilości. Idą zewsząd. Są właściwie, symbolizują prawie cały świat, rzec można. Idą z różnych stron, mają troszkę różne kolory i tak dalej, ale widzimy ich bardzo z daleka. Potem dzieją się takie rzeczy, że padają tak, mi się wydaje, że pierwsza <laughs> padła Australia, ale to może tylko tak mi się zdawało, zamienia się w kamień, wszystko pada. No ale ludzie od tego nie giną, tylko co się dzieje z ludźmi? No jest niestety epidemia, <laughs> wszyscy wchodzą do tych próbówek. Bardzo to dobry pomysł, żeby z próbówek uczynić korytarze, którymi ludzie idą jak do schronu, ale nie ma schronu, bo jest igła tylko i koniec. No więc niesamowicie. To jest właściwie, ja bym powiedziała, że to jest pewien finał dla wyobraźni. Wydaje mi się, że pan Daniel powinien teraz wymyśleć coś zupełnie innego. Oczywiście nie wiadomo, czy znajdzie w sobie tę siłę. Życzę mu, żeby znalazł, żeby nas zaskoczył. Ale po prostu dla mnie, jak się patrzy na cały ten gigantyczny szereg filmów, które pan Daniel przedstawiał od lat, niestety, ale ten finał jest finałem. To znaczy ten ostatni film jest już absolutnym finałem. No, tyle. Sam pesymizm.